10 grudnia na długo pozostanie w pamięci reprezentacji siatkówki z Budowlanki, kiedy to po zaciętym meczu przegrali jako gospodarz z Elektrykiem z Siedlec. Mecz rozpoczął się o godzinie 11:30. Chłopaki od samego początku starali się z całych swoich sił, dlatego pierwszy set należał do reprezentacji Budowlanki. Wygrali do 22. Dwa kolejne sety to pokaz gry zespołu szkół nr 1 w Siedlcach i błędy naszej reprezentacji. Przegrali do 23 i do 18.
Mecz jest ciężki, gramy z faworytem naszej grupy. Na razie jest remis 1-1, chłopcy walczą jak mogą i jest szansa na zwycięstwo.
Na szczęście chłopaki z Budowlanki nadrobili to wszystko w czwartym secie i pokonali ich aż do 17. Piąty, decydujący set zapowiadał się bardzo dobrze. Zaczęła się ostra walka, bo przecież mistrzem regionu może zostać tylko jedna drużyna. Kilka wymian piłki i wszystko było jasne. Tiebreak zakończył się wynikiem 15-10 dla zespołu szkół nr 1 w Siedlcach, a cały mecz 3-2. Pomimo przegranej trener Adam Kamela może być dumny z występu reprezentacji, gdyż dała z siebie wszystko. Zabrakło naprawdę niewiele.